Idźmy dalej. Wprowadzę Cię teraz w tajniki członkostwa w elitarnym klubie Orchidei.
A co to takiego?
Elitarny Klub Orchidei jest prestiżowym, międzynarodowym stowarzyszeniem liderów osiągających w hierarchii FM Group najwyższe poziomy efektywności. Do członkostwa zapraszamy dystrybutorów, którzy wyróżnili się jako liderzy sprzedaży bądź sponsorzy. Dla liderów przewidzieliśmy liczne przywileje oraz dodatkowe gratyfikacje finansowe. Otrzymują oni m.in. dodatkowe honorarium wynikające z drugiego planu marketingowego. W tym planie aż 9% obrotu punktowego FM Group World przeznaczamy do podziału pomiędzy wszystkich członków klubu. Wyróżnienie polega nie tylko na finansowych profitach. Wiąże się również z przywilejami, takimi jak pełnienie prestiżowych funkcji czy udział w atrakcyjnych wydarzeniach. Członkowie klubu Orchidei zasiadają w radach liderów przy oddziałach FM Group na całym świecie. Rada Liderów jako podmiot opiniotwórczy jest ceniona i ma realny wpływ na strategię oraz rozwój firmy. Członkowie klubu Orchidei spotykają się regularnie nie tylko na polu zawodowym. FM Group organizuje dodatkowe spotkania, m.in. szkolenia, bale, pikniki, gdzie mogą oni wymienić poglądy i dzielić się z innymi swoimi sukcesami oraz doświadczeniami. W klubie Orchidei możesz zostać uhonorowany następującymi tytułami: perłową, amarantową, złotą, diamentową oraz najbardziej prestiżowym – czarną diamentową orchideą.
I co trzeba zrobić, żeby zostać członkiem klubu Orchidei?
Tytuł perłowej orchidei otrzymujesz, sponsorując co najmniej jedną grupę, która osiągnęła poziom efektywności 21%, natomiast pozostała część Twojej struktury osiągnęła obrót co najmniej 20 tysięcy punktów. Istnieje także druga możliwość. Sponsorujesz bezpośrednio dwie grupy, z których każda osiągnęła poziom efektywności minimum 21%. Miano amarantowej orchidei uzyskujesz, sponsorując bezpośrednio co najmniej trzy grupy, które osiągnęły poziom efektywności 21%. Tytuł Złotej Orchidei zdobywasz, sponsorując co najmniej trzy grupy w różnych odnogach, które osiągnęły dowolny poziom orchidei. Tytułem Diamentowej Orchidei uhonorowani są członkowie klubu, którzy zasponsorowali co najmniej 5 grup, które osiągnęły dowolny poziom orchidei. I wreszcie czarna diamentowa orchidea. To najbardziej prestiżowy tytuł przysługujący członkom klubu, którzy zasponsorowali przynajmniej 10 grup w osobnych liniach, posiadających tytuły diamentowych orchidei i miesięczny obrót punktowy na poziomie co najmniej 1 000 000 punktów każda.
Ale jakie są korzyści finansowe dla członków tego klubu?
Do podziału pomiędzy wszystkich członków klubu Orchidei przeznaczamy w danym miesiącu rozliczeniowym 9% obrotu punktowego FM Group World. Wysokość prowizji, jaka przypadnie Tobie jako członkowi klubu, zależy od pułapu, na jaki się zakwalifikujesz w danym miesiącu. Podział puli pieniędzy przeznaczonej dla liderów odbywa się następująco. Osoby, które zyskały miano czarnej diamentowej orchidei, dzielą pomiędzy sobą 0,5% obrotu punktowego FM Group World, natomiast diamentowe orchidee dzielą między sobą 1,5% obrotu punktowego. Podobnie 1,5% obrotu punktowego rozdysponują zdobywcy złotej orchidei. Członkowie, którzy zakwalifikowali się na poziom amarantowej orchidei, otrzymują do rozdysponowania również 1,5% obrotu punktowego FM Group World do podziału między siebie. Pomiędzy wszystkich członków będących perłowymi orchideami zostaje rozdysponowane 4% obrotu punktowego FM Group World.
No dobrze, ale konkretnie, bo się trochę pogubiłem. Ile mogę dostać pieniędzy, jeśli na przykład osiągnę poziom, no powiedzmy, złotej orchidei?
Aby lepiej zrozumieć sposób wyliczania Twojej prowizji, zapoznajmy się najpierw z pojęciami, których będziemy używać podczas obliczeń. Punkty grupy osobistej dystrybutora. Są to punkty grupowe dystrybutora pomniejszone o punkty grupowe orchidei znajdujących się pod dystrybutorem. Pamiętaj, jeżeli w danej odnodze masz kilku członków orchidei, do obliczeń wykorzystuje się punkty grupowe orchidei znajdującej się najbliżej Ciebie. Wytłumaczę to na przykładzie punktów grupy osobistej 21%. Weźmy złotą orchideę. Pod nią znajduje się osoba na poziomie efektywności 21% z obrotem 60 tysięcy punktów grupowych. Pod nią znajduje się perłowa orchidea z obrotem grupowym 50 tysięcy punktów. Aby wyliczyć jej punkty grupy osobistej, należy od punktów grupowych 21%, czyli 60 tysięcy, odjąć punkty grupowe perły znajdujące się pod nią, czyli 50 tysięcy, co daje nam 10 tysięcy punktów. Czyli punkty grupy osobistej 21% wynoszą 10 tysięcy. Punkty umowne. Są to punkty przyznawane za dystrybutorów Twojej grupy, którzy osiągnęli poziom efektywności 21% lub wyższy. Dla przykładu, jeśli w Twojej strukturze znajduje się osoba, która osiągnęła perłową orchideę w danej linii i jest to najwyższy poziom w tej linii, to otrzymujesz 60 tysięcy punktów umownych. Punkty skumulowane to suma punktów grupy osobistej dystrybutora oraz punktów umownych.
Ważną zasadą, która pomoże Ci we właściwy sposób wyliczyć prowizję ze sprzedaży, jest zasada odnogi. W przypadku, gdy w jednej odnodze jest kilku członków orchidei będących na różnych poziomach, wartość punktowa liczona do Twojej kalkulacji to punkty umowne za orchideę o najwyższym poziomie, która jednocześnie znajduje się najbliżej Ciebie. Weźmy złotą orchideę. Pod nią jest perłowa orchidea, zaś pod nią kolejna złota orchidea. Do obliczeń brana pod uwagę jest złota orchidea, ponieważ jest to najwyższa orchidea w tej odnodze. A oto przykładowe wyliczenie Twojej prowizji dla poziomu złotej orchidei. Za każdą grupę, która weszła do perłowej orchidei, otrzymujesz 60 tysięcy punktów umownych do kalkulacji. Za każdą grupę, która weszła do amarantowej orchidei, otrzymujesz 90 tysięcy punktów umownych do kalkulacji. Za każdą grupę, która weszła do złotej, diamentowej lub czarnej diamentowej orchidei, otrzymujesz 120 tysięcy punktów umownych do kalkulacji. Za każde bezpośrednio zasponsorowane 5 grup i ich wielokrotność o poziomie efektywności 21% lub wyższym otrzymujesz 60 tysięcy punktów umownych do kalkulacji lub za każde bezpośrednio zasponsorowane 7 grup i ich wielokrotność o poziomie efektywności 21% lub wyższym otrzymujesz 120 tysięcy punktów umownych do kalkulacji. 120 tysięcy to suma 4A plus 4B plus 4C plus 4D plus 4E plus 4F plus 4G i 4H. Suma punktów grup osobistych wszystkich perłowych i amarantowych orchidei liczy się do kalkulacji. 120 tysięcy minus 50 tysięcy to 70 tysięcy. Perła A minus perła B. 130 tysięcy minus 50 tysięcy równa się 80 tysięcy. Amarant A minus perła C. Zsumowane pozycje 5A i 5B dają nam 70 tysięcy plus 80 tysięcy, czyli 150 tysięcy. Suma punktów grup osobistych wszystkich bezpośrednio zasponsorowanych grup o poziomie efektywności 21%, które nie są jednocześnie orchideami, liczona jest do kalkulacji. 5 razy 21%, 30 tysięcy, to 150 tysięcy. Punkty skumulowane 1, 2, 3, 4, 5 i 6 to 60 tysięcy plus 90 tysięcy plus 120 tysięcy plus 120 tysięcy plus 150 tysięcy plus 150 tysięcy, czyli 690 tysięcy. Aby obliczyć wysokość Twojej prowizji, wyznaczymy teraz Twój udział procentowy. Do obliczeń potrzebne są nam następujące dane. Wszystkie punkty skumulowane złotych orchidei w danym miesiącu oraz Twoje punkty skumulowane wyliczone uprzednio, czyli 690 tysięcy.
Teraz te dane musisz podstawić do wzoru. Twoje punkty skumulowane podziel przez wszystkie punkty skumulowane i pomnóż przez 100%, a uzyskasz Twój udział procentowy. Następnie, kiedy mamy już wyliczony Twój udział procentowy, możemy wyliczyć Twoją prowizję. Musimy do tego wykorzystać kolejny wzór z planu marketingowego. Obrót firmy mnożysz przez 1,5% oraz mnożysz przez swój udział procentowy, dzięki czemu otrzymujesz swoją prowizję z drugiego planu marketingowego. Jest to kwota wynikająca z osiągnięcia poziomu złotej orchidei. Do niej trzeba dodać kwoty wynikające z uzyskania tytułu perłowej orchidei i amarantowej orchidei. Aktualny obrót firmy znajdziesz zawsze w swoim comiesięcznym raporcie, który znajduje się na stronie internetowej. Pula przeznaczona dla danego poziomu efektywności jest wypłacana zawsze pod warunkiem, że choć jedna osoba zakwalifikuje się na dany poziom. Dodatkową zaletą i korzyścią dla członków klubu jest kumulacja prowizji z poszczególnych poziomów. Na przykład czarna diamentowa orchidea otrzymuje honorarium w postaci sumy prowizji ze wszystkich poziomów orchidei, czyli perły, amarantu, złota, diamentu i obecnego tytułu czarnego diamentu. Będąc dystrybutorem otrzymasz login i hasło do strony internetowej, na której będziesz miał dostęp do swojego aktualnego drzewka. Nasz system komputerowy wyliczy Twoją prowizję za sprzedaż w zbudowanej przez Ciebie strukturze.
Super. Bardzo się cieszę, że mi to wytłumaczyłaś. Gdzie jest umowa?
Jaka umowa?
Umowa dla dystrybutora. Zamierzam zapisać się do klubu FM Group i zostać dystrybutorem. Też chcę być niezależny w pracy i samodzielnie dobierać sobie współpracowników. Podobają mi się te precyzyjnie określone zasady finansowania. Poza tym produkty oferowane przez FM Group, perfumy czy środki czystości dla domu, są często kupowane przez każdego z nas.
Zgadza się. To bardzo proste. Wypełniasz umowę i jesteś już członkiem klubu FM Group.